Witam Was wszystkich. Dzisiaj taki szybki haul zakupowy. Yy, I ostatnio w tym haulu nie pokazałam Wam, yy, co kupiłam sobie, ale stwierdziłam, że nic straconego, pokażę Wam po prostu yy, dzisiaj tą jedną rzecz, bo oczywiście mam nowe rzeczy, ale to chciałam też Wam wyjątkowo pokazać, bo jest i ciekawe, i ładne, i w takich fajnych, żywych kolorach. Jest to kolor żółciutki, to jest taki topik i to jest z firmy Ralph Lauren, e, więc jest dość firmowy, ale nie był taki drogi, słuchajcie, jak na tą firmę, e, bo ja to zakupiłam w Marshallu za całe dwadzieścia pięć dolarów bodajże, z tego co pamiętam. E, to jest taki topik, e, bo jak wiecie, jestem w ciąży i muszę brzuszek zasłaniać, żeby dzidziusia nie spiec. Bardzo mi się podoba, bo jest taki ca- cały z koronki i po prostu nie jest w nim za ciepło, bo już wypróbowałam na opalanko. Do tego mam, ja już się śmieję, że wielkie gacie. Jest to rozmiar M K, w ogóle ten cały kostium jest rozmiar M, bo już jestem troszeczkę większa. No i niestety, jak widzicie, wyglądają na duże, ale niestety moje cztery litery się powiększyły ostatnio, więc majteczki są na mnie dobre. To z takich rzeczy z poprzedniego haula, których Wam nie pokazałam. E, następną rzeczą, taką już nową, teraz ostatnio, nawet Wam metki zostawiłam, żeby Wam pokazywać ceny, jest taka piękna, długa spódnica i ona tutaj, jak widzicie, e, ma taką krótką podszewkę czarną, e, żeby zasłonić po prostu nam tyłeczek i inne rzeczy, a na dole już jest taka troszeczkę bardziej prześwitująca, przezroczysta i ona jest w takich kolorach niebieskich, różowych, takim właśnie pięknym, miętowym, na którym zachorowałam ostatnio, jak widzicie na moich paznokciach też nawet. E, I właśnie ta spódnica, słuchajcie, ja ją już dorwałam, jak wychodziłam ze sklepu. E, to jest też rozmiar M. E, I ona kosztowała, e, bo jak wiecie, w tych sklepach są zawsze te rzeczy tańsze niż normalnie, jakbym poszła na przykład do, do tej firmy, prawda, kupić. I ona normalnie kosztowała szesnaście dolarów, a ja ją kupiłam za całe siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc jest to naprawdę bardzo mało. Nawet jak na przeliczenie na polskie pieniążki, to też wychodzi mało za taką super fajną spódniczkę. Na pewno ją zobaczycie w następnym moim e, stroju dnia, bo już <laughs> mam inspirację co do tej spódniczki. Em, I to jest jakaś firma, wiecie, no jakoś taka nie jest jakoś bardzo znana, więc nawet wam nie będę mieli tutaj yy, A-Shadow. Ja nie znam tej firmy w ogóle, ale, ale taka jest firma. Następną rzeczą jest, słuchajcie, torebusia, która też jest w kolorze takim żółtym, bardziej w zielonkawy, taki, taką limonkę bardziej pod wpada.
Ja się po prostu, słuchajcie, zakochałam w tej torebce. Był też, była też taka torebka cała czarna, ale stwierdziłam, że wtedy nie będzie widać tych aplikacji, które są na tej torebce, bo torebka jest cała jakby z takiej gumy, z takiego plastiku wykonana, a na tym plastiku jest po prostu naciągnięta e, taka ażurowa koroneczka, taka bardzo delikatna. E, nie wiem, czy widać te czaszki dobrze. Widać, tak? E, I słuchajcie, e, bardzo mi się spodobała i stwierdziłam, że będę miała bardzo fajną e, rzecz po prostu do świątecznego stroju. <laughs> Będzie mi pasować, już sobie nawet wymyśliłam. W środku, słuchajcie, jest y, panterka, <laughs> więc też jest coś innego. I do tego jest taki e, łańcuch, który można sobie e, założyć. Ale mi się bardziej podoba taka po prostu do, do rączki. E, I ona kosztowała normalnie czterdzieści osiem dolarów. Ja ją też zakupiłam w T J Maxie i ona kosztowała dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I to jest, słuchajcie, torebka Betsey Johnson, mojej ulubionej w ogóle projektantki. Jeżeli pamiętacie filmik z, właśnie z ka-, ze strojów dnia karnawałowych, to tam miałam przy takiej tej czerwonej tiulowej sukience właśnie pasek Betsey Johnson, więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do filmu, sobie możecie zobaczyć. Ja ją bardzo lubię, ona właśnie bardzo ma fajne dodatki do strojów, no i też właśnie robi sukienki w takim stylu jak ta sukienka czerwona, ta tiulowa, ale to nie było akurat jej projektu. Kolejną rzeczą jest, słuchajcie, sukienusia, która mi po prostu rewelacyjnie pasuje do y, tych butów, które y, widzi, mogliście widzieć też na haulu, tych takich z pomarańczowym paskiem i w stroju dnia y, tym y, przywitanie wiosny. E, I tak samo do tej torebeczki z Guessa. E, to jest taka sukienka. Ona już jest, słuchajcie, większa, dość, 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 <laughs> ale jest bardzo wygodna. Em, i bardzo ładnie mi w niej wygląda brzuszek. Jest w ogóle bardzo ładnie wykonana, bardzo ładnie wykończona. Tutaj ma takie właśnie, e, aplikacje i takie zaszewki, taki, e, suwaczek, którego, prawda, nie widać, jest ładnie wszyty. I to jest sukienka, e, Calvina Kleina, e, więc, e, zaraz pewnie będziecie myśleli, że nie wiadomo jaka cena, ale nie. E, ja ją, słuchajcie, tu mam gdzieś meteczkę.
No i metka mi się gdzieś schowała. Gdzie jest metka? Halo, gdzie jest metka? No. Przecież tu była dopiero. Ale ja pamiętam, słuchajcie, ile ona kosztowała. Nie pokażę wam metki, bo... A, mam metkę. E, normalnie sukienka kosztowała sto osiemnaście dolarów. E, w T J Maxie ona kosztowała normalnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Później została przeceniona na... E, zdarłam tutaj i się troszeczkę dowiedziałam więcej. Mm, kosztowała trzydzieści dziewięć, a później ja ją kupiłam za dwadzieścia dziewięć dolarów. Więc też jak na polskie pieniądze to też jest, słuchajcie, nie za dużo, bo to jest jakieś około siedemdziesiąt złotych.
Jak to pani Norge mówi, żal nie kupić.
No, żal nie kupić, <laughs> słuchajcie. E, bardzo, bardzo, y, właśnie mi się też podoba ta, e, tutaj podszewka, jest taki ostry pomarańcz. W ogóle teraz w pomarańczu to się kocham, tak samo jak w żółci. Po prostu na lato idealnie. No i słuchajcie, czym by były zakupy bez butów, tak? <laughs> Nie mogłam się oprzeć też. To są bardziej już takie, słuchajcie, buty wygodne po prostu dla kobiety ciężarnej, której puchną już stopy. E, I to są butki, e, takie klapki, zwykłe japonki, ale są, przez to są inne, że mają taką piękną kokardę <laughs> białą. E, ja już w ogóle polowałam dawno na taki, na taki rodzaj, e, bucików, bo bardzo mi się podobały te kokardki i też widziałam z Guessa takie te klapki i z jakichś jeszcze innych firm, już nie pamiętam z jakich. Ale one wszystkie były takie sztywne, te klapki. Ja mówię, no nie, zaraz mnie tu będzie obcierać, tu mnie będzie obcierać i pewnie nawet jeszcze podeszwa będzie mnie <laughs> obcierać, jak to jest u mnie normalne. Yy, ale one są bardzo, słuchajcie, właśnie te wyjątkowo są bardzo takie gumiaste i takie wygodne. O, nawet mogę całą podeszwę sobie wygiąć i naprawdę są bardzo, bardzo wygodne i nigdzie nie obcierają. Nie wiem, co to jest za, za, za firma, bo jest tak napisane takim dziwnym pismem, więc trudno mi jest, y, to rozczytać. Mm, ale są bardzo fajne. I one, słuchajcie, kosztowały normalnie, ja też kupiłam w T J Maxie, więc, y, one kosztowały normalnie piętnaście dolarów, a w T J Maxie można je dostać za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc, y, sądzę, że cena też jest całkiem, całkiem, e, przeliczcie sobie dziesięć dolarów. To jest naprawdę nieduże pieniądze jak na, na butki tego rodzaju. E, znaczy tego rodzaju. Znaczy to są, wiecie, no to są japonki, więc one nie są jakoś tam nie wiadomo, e, jakie buty, ale zawsze to jest taniej niż, e, na przykład te piętnaście dolarów. To już, słuchajcie, wszystko. Mam nadzieję, że Wam się moje, e, zakupy nowe udały. Zapraszam Was do następnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Buziaki. Pa!